Kochane dzieciaki, z okazji Dnia Dziecka chciałam Wam życzyć uśmiechu, radości, szczęścia, sukcesów w koszykówce i nie tylko, żebyście byli zawsze i były zawsze uśmiechnięte,
Zadowolenia chyba przede wszystkim, pogody ducha.
Dużo szczęścia, radości, radości też z tego, że mogą tutaj trenować dzięki Legii Szkole i dużo, dużo prezentów 1 czerwca, żeby dzieci dostały od rodziców takich prezentów, które sobie marzą.
Dużo zdrowia, dużo energii, żeby sportu nie brakowało w waszym życiu. Czy to będzie koszykówka, czy to piłka nożna, czy plac zabaw, super.
Pozostaje nam tylko trzymać kciuki i mieć nadzieję, że spełnią swoje najszczersze marzenie.
Dużo przygód, czasami też i słodyczy, odpoczynku, no i wariacji. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
żebyście za bardzo nie narzekały na rodziców, miały mnóstwo przyjaciół i pamiętajcie, że jesteście dla nas najważniejsze i że Was będziemy zawsze najbardziej kochać na świecie.